Inicjatorem i jednym z organizatorów obok Jerzego Wawrzyczka spotkania z dawnymi żużlowcami był nasz kolejny rozmówca Antoni Dudek.
Więc pomysł był przypadkowy. Dzwoniłem do jednego z kolegów i to przez pomyłkę zadzwoniłem do niego. No i tak żeśmy się zgadali, jak ci leci, tak długo żeśmy się nie widzieli. Ja mówię, to jest prawda, długo żeśmy się nie widzieli. I od tego przyszedł taki pomysł zorganizować te dawne wspomnienia, te dawne lata. No i zacząłem szukać numery telefonów. Jak już miałem jakiś cynk, że tu zadzwonię, tam zadzwonię. I odezwali się ci zawodnicy, się odezwali, ci koledzy się odezwali, więc już było mi lżej, że coś takiego będzie. No ale dzwoniłem i do Niemiec, i dzwoniłem dali na Wyspy Kanaryjskie, bo i tam się znajdowali nasi zawodnicy tamtych lat. No i po Polsce całej. Szukałem tych zawodników, którzy jeździli w tamtych latach. To by
Większość, panie trenerze, że panu przerwie, udało się panu skompletować, zaprosić do Świętochłowic.
tak, większość się dało skompletować i to się bardzo z tego cieszę. Bo to są już dziadki, takie jak powiedziałem na wstępie, na spotkaniu, że czas zarysował się na twarzach tych ludzi.
Ale nie wszystkich, przyzna pan. <laughs>
No i bardzo się cieszę, w ogóle się cieszę, że ci właśnie zgodzili się na ten przyjazd. Że oni zrobili kupa kilometrów, żeby tutaj przyjechać na to spotkanie. I to cieszy, że nie zapomnieli o swoich współkolegach, którzy kiedyś razem jeździli.
Wracają wspomnienia przy takim spotkaniu.
No, łzy się kręcą w oku, że jest takie spotkanie, bo jakby nie było, no co tu dużo gadać. To są lata 50., 60., kiedyśmy razem uprawiali ten sport.
Fajnie by było się spotkać na zawodach żużlowych.
No, miało to tak być, że miały być zawody żużlowe, prawdopodobnie tam coś nie wypaliło, nie udało się to zrobić na boisku, na skałce, no ale już nie można tego było odmówić, bo to wszyscy dostali zaproszenie na ten dzień. No ale i tak jest dobrze, żeśmy się wszyscy spotkali.
Te spotkania będą kultywowane?
No to muszę jeszcze z nimi pogadać. To jeszcze muszę z nimi pogadać, a ja myślę, że to nie jest Ostatnie spotkanie.
Były wspaniałe lata, lata 50., tak jak pan powiedział, 60., kiedy Śląsk Świętochłowice święcił naprawdę triumfy. My za chwilę będziemy rozmawiać z zawodnikami, którzy tutaj byli pionierami żużla w Świętochłowicach. Bo najpierw żużel to nie były takie maszyny, jak teraz my pamiętamy, jak wiemy, jak wyglądają Jawy czy GM-y. To były kiedyś zupełnie inne motocykle.
Tak, to były motocykle przystosowane. To się ciężko jeździło na tych przystosowanych motocyklach. To nie szło tak, jak w tej chwili mają motocykle, które mają i odpowiednią siłę. I to wtedy nie było takie łatwe do jeżdżenia na tych motocyklach. No aleśmy próbowali, później dopiero przyszły motocykle następne, te GM-y, Fisy, Rotraxy i to już później była jazda, troszeczkę lepsza była jazda. Natomiast cały przewrót w tym sporcie to jak się ukazały Jawy. To już w ogóle były motocykle nowoczesne, tak zwane leżaki. Na tych motocyklach były większe osiągi, to były motocykle o większych parametrach, powiedzmy, więcej koni mechanicznych, więcej obrotów te motocykle osiągały, a im mocniejszy był motor, tym lepiej się jechało na tym motorze.
Chciałoby się, żeby żużel do Świętochłowic wrócił i być może dzięki takim spotkaniom uda się ożywić tutaj znowu czarny sport na skałce.
Ja powiem tak, to jest trudny sport i bardzo kosztowny sport. Tu w Świętochłowicach nie mamy takich sponsorów, żeby to ożywić. Żeby to ożywić, to jest kupa pieniędzy. Od początku zbudować drużynę, która zrobiłaby jakieś, powiedzmy, punkty w lidze, obojętnie czy w pierwszej, czy w drugiej, jest bardzo trudno w tej chwili. To jest bardzo kosztowny sport. A takich sponsorów tutaj w Świętochłowicach nie ma. Nawet pan prezydent powiedział, że będzie się starał, żeby to odbudować tutaj w Świętochłowicach, ale to będzie bardzo ciężko. To będzie bardzo ciężko.
Dawne czasy i urok dawnych motocykli żużlowych wspominał Zygmunt Makuła.
No, w własnym zakresie, to znaczy przy współpracy z mechanikiem, nie? Każdy tam od siebie coś dodał. W każdym razie były to normalne motocykle i trzeba je było przystosować do żużla.
Nam teraz trudno sobie wyobrazić o przystosowaniu takich motocykli, ale jak to wyglądało i jak na tym się dało w ogóle jeździć? Czy dało się w ogóle jeździć? Bo wiadomo, że nie było to łatwe.
No, wie pan, <laughs> no, łatwe. Na pewno tak samo nie było łatwe jeździć na tych nowych motorach, nie? Bo to jednak przecież siła ogromna była.
Ale trzeba powiedzieć, że bez tych maszyn nie byłoby żużla w Świętochłowicach. Po prostu bez tych przystosowanych maszyn, bo to było to i to taki Nawrocki się znalazł, który to umiał wszystko do kupy poskładać i zrobić drużyny.
Jak pan wspomina lata startów na Czarnym Torze?
To znaczy już te na tych prawdziwych motocyklach, tak?
No myślę, że tak.
No jak się, wie pan, to właśnie z kolegą my rozmawiali, szkoda tych lat, że my już są takie stare. No, coś pięknego.
Jeszcze by pan wsiadł na motocykl, tak? <laughs>
Coś pięknego przeżyć, takie coś. No. Coś 18 lat się jeździło. No.
Ale kiedyś żużel był zupełnie inny, sport był zupełnie inny. Czy gdyby teraz pan miał okazję wsiąść na motocykl i pościgać się z takimi zawodnikami jak Gollob, Rickardsson, zrobiłby pan to?
No, na pewno bym im nie dał rady już obecnie, nie? Ale
Nie, ja mówię, gdyby pan po prostu miał odpowiedni wiek, gdyby pan był młodym człowiekiem, czy byłby pan w stanie z nimi rywalizować, czy chciałby pan po prostu teraz do tego żużla, który jest obecnie, wrócić i siąść na motocykl?
No, kto by to nie chciał? No, kto by to nie chciał? Przecież to jest coś pięknego, po prostu na torze walczyć między sobą, nie? Coś wspaniałego. No.
Przy okazji takich...
To jest wspomnienie, które zostanie do końca. Oczywiście, że trzeba powiedzieć, że nie jest to wszystko tak różowo, nie, że tam Paweł na przykład tak dobrze jeździł, bo chcąc się w to zagłębić, dlaczego on tak dobrze jeździł, nie, to by było dużo do powiedzenia, ale lepiej nic nie mówić.
W ogóle można by było dużo mówić, ale zespół tworzy kilku zawodników, nie jeden, nie dwóch, tylko kilku zawodników i wy wtedy w tych latach 50., 60. stworzyliście taki zespół. Śląsk Świętochłowice był naprawdę dobrym zespołem i potrafił wygrać praktycznie rzecz biorąc z każdym.
No, z każdym to dużo do powiedzenia, ale tak jak panu mówiłem, zespół, tak powinno przynajmniej być, ale nie zawsze to tak i teraz też w sporcie, nie? Że jednemu, no starczy, że panu dają lepszy motocykl, to pan pojedzie, a panu tam coś zaniedbają i pan nie pojedzie, cudów nie ma, nie?
Przy okazji takich spotkań jak to dzisiejsze wracają wspomnienia, kiedy widzi się tych kolegów, no już nie wszystkich niestety, ale wracają wspomnienia, prawda?
Bardzo fajne wspomnienia. Ja już byłem też, bo tu były i z Rybnika, bo myśmy mieli tak kontakty z innymi klubami też, nie tylko ze Śląskiem, nie? No, to fajna rzecz, co dużo gadać.
Właśnie. Na koniec chciałbym zapytać pana, które spotkanie ligowe, być może jakieś zawody indywidualne utkwiły panu najbardziej w pamięci, które pan wspomina do dzisiaj?
Ja i kolega Hudała, który teraz wyszedł, uciekł, bardzo pięknie wspomina mi się indywidualne Mistrzostwa Śląska w Rybniku. Tam żeśmy już, ja nie pamiętam, czwarte i piąte miejsce my zajęli tam. No ale właściwie najciekawsza była ta walka właśnie między nami, bo to indywidualny turniej, nie? No i bardzo mile to wspominam.
Prawda.
Nie mogliśmy do rozmowy nie poprosić Józefa Jarmułę.
Wie pan co, żeby wrócić do tego, to muszę podzielić się z moimi odczuciami, wrażeniami, jakie spotkały mnie dzisiaj, kiedy wjeżdżałem do Świętochłowic. Właściwie, żeby do moich Świętochłowic starych dojechać, to musiałem się o drogę pytać. To jest niesamowite. Zjeżdżając z autostrady tej A4 gliwickiej, tam z Gliwic jechałem, to po prostu pytałem się po drodze na autostradzie ludzi, gdzie zjechać do Świętochłowic. Tak się dużo zmieniło w świecie, no i w moim życiu też, bo przecież widać, nie, jakie mam bujne włosy i tak dalej. Także niektórzy ludzie mnie zobaczą po raz pierwszy, to będą zaskoczeni, że to jest ten Jarmuła, który jeździł po bandach, który był młody, który był pełen energii. No bo człowiek jednak gaśnie, to już są lata.
Ale nadal jest pan, panie Józku, pełen energii, to widać na tym dzisiejszym spotkaniu.
Ale
Usiadłby pan jeszcze na motocykl.
usiadłbym. I jeszcze muszę dokończyć te moje wrażenia. I kiedy pytałem się o drogę, jak do Świętochłowic wjechać i tak dalej, to to wszystko było dla mnie nowe, drzewa inne. Jeździłem swoimi starymi kątami po tych ulicach, gdzie kiedyś miałem 27, 28 lat. Przypominały mi się te wszystkie moje dawne dzieje i sobie tak myślę, jak dużo się w życiu zmieniło, bo jednak się dużo zmieniło. Ulice, drogi. I tak sobie pomyślałem, może nie z żalem, ale za wcześnie się urodziłem, bo gdybym tak dzisiaj jeździł, jak kiedyś, to ja byłbym gościem. Ja sobie tak patrzę, w Chorzowie jak byłem, to wszystko jest dla mnie nowe. Patrzyłem na te auta, tak sobie myślę, człowieku, ty byś był jeszcze bogatszy, jak to najlepsze BMW, które dzisiaj widziałem. Ludzie się za tą BMW jakoś oglądali dziwnie, bo to była szałowa BMW jakaś. A ja sobie myślę, Boże, przecież to by było dla mnie normalka. Taki mieć samochód, czy taki majątek mieć, jak ma Gollob, czy coś. No ale było, minęło.